Cześć, z tej strony Jan Kiliński, witajcie na kanale Dirt It More. Zapraszam Was na kolejny odcinek miejscówki z Dartmoor Bikes. To, co teraz widzicie, to ujęcia z drona z austriackiego bikeparku Brandnertal, bikeparku troszeczkę mniej odkrytego przez Polaków, a mającego bardzo dużo do zaoferowania. Bikepark znajduje się około 1000 km z Bielska Białej, więc jest troszeczkę dalej niż Leogang czy Saalbach, ale jeżeli macie ochotę odkryć coś nowego, to w tym odcinku naprawdę bardzo dobrze przedstawię Wam, co to miejsce ma do zaoferowania. Drodzy Państwo, wczoraj nagraliśmy drona, bo dzisiaj miało padać, a rano padało, ale już nie pada. Ogólnie w nocy przyjechało tyle kamperów, że nie uwierzycie. Zresztą zaraz Wam pokażę, bo ogarniam się i idę ogarnąć trasy. Jestem gotowy, opuszczam kemping i jadę prosto na trasy. Magda dzisiaj zostaje, o tam proszę jest rok, widzicie? I tutaj będzie robiła nam jedzonko.
Tak.
No właśnie, więc jadę wam pokazać bike park. O, daleko proszę nie jest. Jak widzicie na dole wygląda wszystko bardzo luźno. Podoba mi się to miejsce. Lubię takie bike parki, które nie są w centrum miasta, nie ma takiej napinki, że nie ma gdzie zaparkować, że jest masa turystów dookoła. Tutaj ludzie przyjechali przede wszystkim po to, żeby trochę pochodzić po górach, ale przede wszystkim na freeride. Zanim oczywiście ruszymy na trasę, musimy podejść do mapki. Jest to szczególnie ważne. Jest to szczególnie ważne w miejscach, gdzie mamy kilka wyciągów, gdzie teraz są na kilku górach i może wydawać wam się, że ta góra nie będzie duża. Widzimy tylko mały wyciąg, który idzie do góry, ale wiem, że tutaj co najmniej mamy 3 albo 4 wyciągi, kilka łączników, więc ogólnie jak ja jeżdżę w takim miejscu, to mam naładowany telefon i jeszcze dodatkowo nie tylko z mapką papierową, ale jeszcze z mapką na Trailforksie poruszam się po tym miejscu, bo naprawdę łatwo się zgubić albo po prostu coś ominąć, a tego bardzo nie chcemy. Proszę bardzo. Wiecie, jeden wyciąg, drugi wyciąg, trzeci wyciąg, czwarty wyciąg. Z czego tu jest jeden szczyt, tu jest inny szczyt, tu jest inne miasto, tu jest nasza baza. Ogólnie jak widzicie, nie ma tak, że trasa w jednym miejscu, tylko po tej stronie, po tej stronie, po tej stronie. Tam są trasy i tu są trasy. Więc naprawdę trzeba być bardzo skupiony na tym, żeby się nie zgubić i zobaczyć to, co chcemy zobaczyć. Kieruję się tam, gdzie są bikerzy. To drugie nie wiem, co znaczy, ale domyślam się, że to są ludzie bezrowerowi, a to są bikerzy, czyli my i wy, moi widzowie.
This line, okay?
This way.
And go straight. I lightowo. Troszeczkę jest tak z tymi bike parkami, że po obsłudze bike parku można poznać bike park i widać, że ten zdecydowanie jest takim klimatem, jak ziomeczek na dole i jak muzyka na dole. Thanks. Zacznijmy od trasy niebieskiej. Ogólnie wcale nie polecam na nią wjeżdżać, nie ma tutaj nic ciekawego, nazywa się ona
Shangri-La Unchained.
Mamy długie przejazdy na wprost, dość duże prędkości, nic ciekawego, no chyba że wjedziemy tu. Uuu. Wygląda jak coś super. W ogóle przypadkowo na to trafiłem. To jest taki mała czerwona pętelka. Wow! Ogarnijcie to. I tam ciągną się takie serpentyny drewna. Najważniejsze to nie wypaść. Jak to mówią, wszystko co dobre szybko się kończy. Wracamy z powrotem na trasę niebieską, raczej na nią już więcej nie wracajmy, chyba że chcemy po prostu odwiedzić GoPro Woods. I połączyliśmy się chyba z czerwoną. Proszę bardzo, w tym miejscu. Przy jeziorku. Ogólnie to musiało być bardzo ładnie, gdyby nie było tej mgły, a tak to jest po prostu klimatycznie.
I'm so sorry to hear that your crestfallen.
I proszę bardzo, studiuję sobie mapkę. Oglądam, oglądam, bo chciałbym zjechać właśnie od tu, na tą drugą stronę. No i doszło do mnie, że mam jakieś 15% baterii w telefonie, więc wracam z powrotem, biorę powerbank i dopiero jadę na wyprawę. Dlaczego stwierdziłem, że to będzie trwało długo? Bo wiem już, że musimy dojechać trasą niebieską, 4-kilometrową dookoła i dopiero będziemy zjeżdżać na dół, a potem będę musiał wrócić jednym wyciągiem i drugim wyciągiem. To na pewno zajmie dużo czasu, potem wam powiem, ile zajęło. A na razie wracam do Magdy na kemping po powerbanka. Na zjazd wybrałem trasę Burcha Trail, której niestety jako trail jest trasą, no cóż, trochę rozczarowującą.
To był taki typowy górski trail, taki przygotowany na tyle pod rower, żeby dało się wszystko zjechać, czasem były podparcia, czasem nie. Łatwo było wypaść, bo było takie typowe koryto, którego trzeba było się trzymać. Jak tam gdzieś nas machnęło w tym korycie, no to oczywiście sytuacja robi się odrobinę niebezpieczna, ale no cóż, dramatu nie ma, no. Jeżeli ktoś lubi enduro, to właśnie takiego typu trasy, które mają oznaczenie trail, nie line, będą trasami bardziej enduro. No, takie, które mają line, będą bardziej trasami bikeparkowymi. Przykładem takiego line'u jest trasa Reaper, trasa w dolnej części bike parku oznaczona jako czerwona. Typowy bike parkowy, powiedzmy, że A-line, trochę drewna, trochę skoczni, profilowane zakręty. Przede wszystkim na tej trasie nie ma wyrypów, no oczywiście nie licząc tarek, ale to normalne na trasach, które są głównie oblegane w bike parkach. Przykładem takiej trasy na przykład z Leogangu to jest Flying Gangsta, czyli trasa troszeczkę dla każdego, chociaż szczerze mówiąc, jak pojadę sobie 2-3 razy taką trasę, to tęsknię już za wyrypami. Sprawdźmy od razu górny odpowiednik trasy Reaper, trasa Charlie Chaplin. Bardzo podobny charakter tras, czyli typowy taki bike parkowy line, trochę A-line. Tylko widać, że tu była trasa budowana troszeczkę w innym momencie, chyba moim zdaniem była budowana później, bo hopy są ogólnie fajniejsze, ale wiecie, z trasami w bike parku jest tak, że się buduje trasę, potem się trochę po niej pojeździ, potem niektóre rzeczy powinno się poprawić, a niektóre zostają niepoprawione. Dlatego tu niektóre hopy łatwo jest przelecieć za daleko, czasem jest ciężko dolecieć, więc lecenie z bomby wszystkich hopek za pierwszym przejazdem nigdy nie jest dobrym pomysłem. Żeby nie było zbyt kolorowo, muszę wam pokazać też takie elementy jak tu, co zresztą zdarza się we wszystkich austriackich bike parkach, czyli jak jest fajnie w lesie i są dobre hopy, to jest fajnie, ale czasem wylatujemy na gruzowisko, wylatujemy na tary i po prostu trzeba się z tym liczyć. Zobaczcie sobie z wyciągu, jak to wygląda. Niby taki lajcik, no.
Dobra. Pora na trasę czarną.
Trasa nazywa się Johnny Knoxville, czyli możemy się spodziewać, że będzie Jackass.
Jeszcze muszę sobie skręcić stabilizator. Ręka jest całkiem spoko, ale jeszcze daleko do bardzo spoko.
Trasę określiłbym jako wymagający trail enduro, taki troszeczkę bike parkowy, bo jest on delikatnie przygotowany, ale jak widzicie, jest wąski. Trasa nie jest szczególnie szybka, a myślę, że najfajniejsze na niej elementy to właśnie takie, które teraz widzicie, czyli elementy przy małej prędkości, techniczne, rozkminkowe. Trzeba dobrze kontrolować równowagę, hamulce, prędkość. I to są właśnie takie elementy, które mi się podobają, bo nawet jak zawalimy jakiegoś lekkiego dzwona, to przy takiej małej prędkości prawdopodobnie nic nam się nie stanie, a jednak jest to trasa mocno challenge'owa.
Widzę, jak krowie kupy strzelają mi spod kół, więc nie będę może za dużo mówił. Trochę przeskok. Niby spoko, nie wygląda trudno, ale... O, i tędy sobie pojadę. Technical line. Technical line. A. Ej. Kawał skoczni. Oczywiście. <laughs> Trzy razy korzeń mi zdjął trawers. Raz, dwa, trzy razy próbowałem podbić do trawersu. Trzy razy mnie ściągnęło. No nie, co widzicie? Tutaj ładny line. Nie no, ta traska jest fajna. Ej, powiem wam, że takie techniczne endurko naprawdę spoko. Akurat trochę podlało korzenie. Patrz w przód. Patrz w przód. O, widzę, że tędy jadą. Tak, tędy dobra linia. To nie za bardzo już widzę, pewnie wy też nie widzicie za bardzo. Nie no, tam naprawdę trzeba lecieć jakoś dziwnie szybko, żeby to skoczyć. No nie jechałem, no to... No powiem wam, że trochę mnie zmęczyła ta sekcja, no ale... Drodzy Państwo, przecież to się dzieje dla was. Nic nie widzę. Zupełnie, o, jest jakieś wybicie, które było gapem. Są dwie linie. Ta linia była do sporego jumpa. Sporego jumpa. Ty, no w ogóle jechanie tą linią teraz nie ma najmniejszego sensu, bo absolutnie nawet z bliska nie widzicie, co się dzieje. Uuu. To jest, wiecie, czas na tak zwane zdjęcie na internety. Wow, wow, wow.
Patrzcie, tu jest jedna, tam jest druga. O, ale widzę, że ten zakręt tutaj będzie a little difficult. I wy się boicie zakrętu na zbóju. Pojeździlibyście trochę po świecie. Ładuj, ładuj, ładuj. Nie, no jadę tędy już. Ładowanie się w jumpy przy takiej widoczności z bomby to nie jest dobry pomysł. O shit. Dobry zakręt w miejscu.
Od połowy góry czarna trasa dzieli się na Chucky Chana, trasę bardziej enduro i Chucka Norrisa, już taki bardziej hardkorowy downhill.
Ogarnijcie. Pyk, step down, pyk, step up. I dojeżdżamy do sekcji, która jest zamknięta. O, może nie jest zamknięta. Jak widzicie, jestem na jednym z road gapów na trasie czarnej. Ta trasa czarna się rozbija na takie bardziej sekcje terenowe i bardziej jumpowe. Drop nie jest jakiś ogromnie duży, ale jak widzicie, wpadamy w zamglony las. Więc to niech będzie dzisiejszą moją wymówką. No tak serio to na pewno przy open face, byciu samym w górach, w zupełnie nowym miejscu, nawet mam mało baterii w telefonie, to po prostu bym się tego nie podjął. Ale jakbym był z jakąś bardziej progresywną ekipą, na przykład ekipą Dirt It More, to wtedy myślę, żebyśmy się tutaj rozgrzali, obejrzeli i wszystko ładowali. Więc jeżeli szukacie bike parku, gdzie chcecie trochę poładować jumpów, konkretnych lotów, to tu zdecydowanie są takie loty, a jeżeli chcecie zobaczyć naprawdę konkretne loty, to podjedziemy sobie do sekcji, która jest oficjalnie teraz zamknięta, ale już się dowiedziałem, że jesteście dobrą ekipą i macie na przykład fotografa, to oni specjalnie dla was otwierają to, żebyście mogli tam polatać. Traska fajna, hardkorowa, pro jump line, ale zamknięta, obejrzymy sobie z boku. Widzę, że konkret. Tu przeskok. No to lightowy, ale ta hopka już jest duża. A ta jest naprawdę bardzo duża.
Na koniec jeszcze końcówka Chucka Norrisa, czyli kamienie, gruz, gruz, kamienie, nic fajnego.
Nie no, to jest dramat.
Co widzicie? Krzesełka, gdzieś tam daleko łąkę i to jest wszystko, co widzicie, bo ja też więcej nie widzę. Jadę kolejnym wyciągiem, tym wyciągiem wjadę już na blisko 1800 metrów nad poziomem morza. Jest to szczyt tej góry, na której tutaj jeździmy. Z tego miejsca, gdzie dojadę, będę robił transfer na kolejną górę, na kolejne zjazdy. Z tego, co mi się wydaje, czego się dowiedziałem na początku, to tamta część góry, ta trochę bardziej. Zobaczymy. Żeby być obiektywnym, trzeba obejrzeć wszystko, a potem można się wypowiadać, ale najlepiej nie narzekać. Ogólnie powiem wam, że czym starszy jestem, tym bardziej nie cierpię cechy narzekania, bo nic nigdy z niej nie wynika.
Transferek. Zobaczymy. Gdzie nas zawiezie. Ogólnie powiem wam, że to jest zajaweczka taka, że jedziesz, gdzieś tam masz znaki, coś tam musisz znaleźć, gdzie tu jechać. Oszukali nas. Oszukali nas. Jest podjazd. To jest enduro. Dobra, zobaczcie, jestem oczywiście tutaj w połowie. Pierwszy kawałek. Tak niby płasko, delikatny podjazd, ale potem się zaczyna. I teraz tak. Zjazd tędy, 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 tędy. Czyli kawał fajnej trasy. Za godzinę mi wyłączają gondolkę, więc mam nadzieję, że jeszcze zdążymy z Magdą zjechać na zdjęcia. Mamy rozgałęzienie. Już wiem, że jestem na rozgałęzieniu. Jedno to jest Alte, a drugie to jest Parpfizer, więc nie ma znaczenia. Na horyzoncie widać Parpfienstier Rail. Czy trail to będzie bardziej taki enduro? O, enduro teraz na starcie. Tum, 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 tum. O, spotykam lokalną zwierzynę. Cześć krowa. Druga. Cześć krowa. No przestań. No taki typowy trail. Niby niebieski, ale jakbym wezwał tutaj Magdę, zabrał, to nie jarałaby się za bardzo. Podjazd niebezpieczny. Andrzej Trenera prawie stracił życie na podjeździe. Nie no, jest romantycznie i ładnie, ale tymi podjazdami to delikatna przesada. Teraz jak prawdziwy Polak. No nie po to kupiłem karnet, żeby podjeżdżać na rowerze. Drodzy widzowie, robię to tylko dla was. Jeżeli wam się to nie podoba, to żebyście tu nie musieli jechać. Widzicie, to jest dalej niebieski szlak. Jest mało nachylony, ale jest kamienisty. Dobrze. Proszę bardzo, jest wjazd, dalej jesteśmy na trasie. Uważajcie na te patyki, bo już sobie raz tak się spałowałem w nogę od tego, że trzeba uważać, nie można szybko przejeżdżać. Troy right. Troy right. A, bo to co buczy w tle, to jest wyciąg, który jest tu. O, tu jest wyciąg. Tu ja jestem, tu zaczyna się linia, a tam buczy wyciąg. Wszystko się zgadza.
Oko, fajne. Wiem, że tutaj dużo mniej ludzi jeździ, bo nawet tarek nie ma za bardzo. O, hopa na płaskie to nie skacze. Pękną plecy. To jest w zasadzie jedyna trasa, która idzie od tego wyciągu, więc nie może być najbardziej gówniana, bo to nie miałoby sensu.
Proszę bardzo. Wersja dolna, czerwona.
Widać, że też mało jeżdżona jest ta część. No jakby nie patrzeć, to nie spotkałem jeszcze żadnego rowerzysty tutaj bike parkowy.
Mamy przejście dla krów.
I przeskok nad kamieniami. O, i fajne stoły. O, trochę za krótki. Na pewno za krótki. Serwus. Flat out. Właśnie, to jest kładka flat out. Wpadacie na pełne w kamienie i w ogóle się nie musicie zastanawiać. No i proszę, zjechaliśmy do miasteczka po drugiej stronie góry. O, i są góry. Jak masz koleżankę, która ma e-bike'a, to musicie jeździć windą. Bajka. To ja. To ja. Nikt mi nie powiedział, co mam zrobić z tym rowerem, bo się normalnie nie mieści. Ale zrobię tak.
Halo?
Bąbel, wjeżdżam wyciągiem po drugiej stronie góry, potem mam przesiadkę na drugi, potem muszę podjechać kawałek i dopiero na transfer w dół. Więc ogólnie jest szansa, że No.
Może zdążysz, może nie zdążysz.
Bądź go to... Wiesz co, ogólnie czekaj na mnie przy wyciągu z rowerem i z aparatem. Czy warto było zjechać na tej stronie? Myślę, że tylko po to, żeby wam pokazać i sami decydujecie, czy warto tu przyjechać na tą stronę. Na tej stronie znajdziecie bardziej takie trasy. No nie wiem, no. W zasadzie jedną trasę. To można to bardziej jako transfer wykorzystać. Na przykład tu się zatrzymać na dole, tam przejechać, tam przejechać, bo przyjechanie, żeby specjalnie zjechać po tej stronie, to tylko dlatego, żeby może taką przygodę takiego transferu pomiędzy bike parkami zrobić. Pokażę wam, jak zostałem Januszem bike parku. Jest napisane tutaj gondolka, że jest rower, rower. No tak, ale chyba zaczepy na rower. To nie wiem, czy widzicie, ale są tu. Czyli ogólnie jak na szyndzielni. O, proszę, wysiadam z jednego i z drugiego. Biker, to ja. No proszę bardzo. Tramwajem jadę na bike park. Wyjechałem z kolejki. Jadę tam. Najgorsze jest to, że mam 40 minut, żeby dojechać. Ale będę jechał trailem czerwonym, którym nie jechałem. Ale najgorsze, że przede mną jeszcze raz te same podjazdy. Kurde, ile to zrobiłem? 5 minut niecałe. No dobra. Pokażcie mi to enduro. Mordy. To jakby się mi trasa skończyła. Tak. Przy strumieniu skręca w prawo. Jakby się trzyma strumienia. Dobra, jest tak. Jest dobrze. Tu przed wodę, więc jest enduro. Tu się boję tej dupy. Technical. Dobra. Albo cheater. Czerwona, normalna tam, a czarna ta sama. Jakiś element hard. Tędy. Oczywiście trzeba jechać hard. Ciekawe, czy to może być hard uphill na przykład.
Tylko nie mówcie o tym Niemcom. Okej, gdzie dalej? Nie wiadomo. Tu się skończyła droga.
Okazuje się, że z trasy Alte musimy jeszcze kawałek podjechać, żeby wrócić pod wyciąg, ale to jest naprawdę mały kawałek.
Wiesz, cywilizacja taka jeszcze wschodnioeuropejska.
Dobra, dobra.
Tam, tam, chodź, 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 chodź.
Jest!
Gdzieś tutaj nie możesz przechodzić za linię. <laughs>
No food, no people beyond.
Że mi prawie Ała, złamało mi dupę. Mówiłem ci, że to jest tak, że obsługa jest taka wyluzowana.
Bardzo mi.
Ale Magda, po drugiej stronie wyciąg, infrastruktura jest jak w Leogangu i wszyscy mają kij w dupie i teraz są do dupy.
Co ty gadasz?
No.
Jesteśmy w filmie Mgła albo w książce Mgła, a wiemy, jak on się kończy.
Niedobrze.
Znaczy, ogólnie dobrze. <laughs> Ja się boję, że nie będę widziała trasy.
<laughs> Thank you. Magda, jesteś gotowa na swój freeride?
Szczerze mówiąc, to nie jestem.
Wiesz czasem jak jest? Że się nie ma wyboru i to jest czasem najlepiej. Drodzy Państwo, jedziemy tutaj z Magduszką, proszę bardzo, profesjonalna fotograferka. Zrobi kilka zdjęć. Jak chowam GoPro, bo trochę głupio być z GoPro na zdjęciach. No właśnie, jeszcze czyszczenie roweru na koniec. Zresztą spóźniliście się, nie było was, a ja go wyczyściłem. Wyczyściłem go nowymi preparatami, bo będę teraz testował Motorexa. I ogólnie, jeśli chodzi o Motorexa, to jest pierwsza marka chemii samochod rowerowej, którą w ogóle w życiu poznałem. Bo koło mnie był sklep Plus, który ciągle jest sklepem Plus, gdzie był głównie Scott. I oni między innymi właśnie mieli Motorexa i do amortyzatorów, i do smarowania i tak dalej, więc cieszę się, że taki powrót do korzeni, do Motorexa. Zobaczymy, ile to będzie warte, ale chemia szwajcarska z ogromnym doświadczeniem, więc myślę, że naprawdę będzie miodzio. Idziemy jeść, znaczy najpierw się ubiorę. Poza myjkami, które widzieliście tam przy kampingu, oczywiście są też myjki na dole. A poza myjkami jest jeszcze jedna rzecz. Na miejscu jest też poduszka. Typowa poduszka pneumatyczna do nauki trików, skoków, wybić z kickera. Tylko że to jest taki rodzaj, który ja wam mniej polecam, czyli typowa poducha, gdzie lądujemy i ona nas amortyzuje. Dużo bardziej polecam wam lądowania dmuchane, gdzie odjeżdżamy w dół, gdzie mamy dmuchane lądowania. Między innymi u nas na obozach właśnie jest taka poduszka i ona jest zdecydowanie bardziej bezpieczna, bo nie ma czegoś takiego, że nas wyhamowuje, tylko nam tą energię oddaje, schodząc w dół. I dzięki temu na przykład trudniej się uszkodzić.
Żeby być z wami też w pełni szczerym, muszę wam pokazać łazienkę. Ogólnie widzieliście, ludzi na kempingu jest bardzo dużo, a łazienka wygląda tak. Proszę bardzo. Jest jeden kibelek, jeden pisuar, syf na podłodze, dwie umywalki, o proszę, macham wam, bo chyba już się myłem zęby. I jeden boiler, jeden prysznic. Wydaje się niemożliwe, żeby obsłużyć ten cały kemping, ale muszę przyznać, że nie mieliśmy z Magdą ani razu problemu, żeby jakoś szczególnie długo czekać na mycie. Miałeś jakiś taki moment, że czekałeś długo na mycie?
Nie, i woda też była zawsze ciepła.
Więc to jest
Łazienka damska jest tak samo brudna jak męska.
perpetuum mobile. Perpetuum mobile, ale trzeba jeszcze dodać, że na dole też są toalety i na dole przy toaletach też są prysznice. Co i tak, dwa prysznice na 200 osób to na pewno jest co?
No.
To dosyć mało, ale nie wiem. No może po prostu ludzie robią różne rzeczy w kamperach, w których mają łazienki. Popijając poranną kawkę, pora na lekkie podsumowanie. Przede wszystkim to nie jest ogromny bike park, ale jest niesamowicie klimatyczny. Bardzo przypadło nam to miejsce do gustu. Jeżeli chodzi o trasy, moim zdaniem są bardziej ciekawe dla osób bardziej zaawansowanych, chociaż te podstawowe, znaczy osoby jeżdżące na podstawowym poziomie, też znajdą coś dla siebie. Naprawdę to nie jest hardcore. Tak nawet te czy niektóre czerwone będą bardzo ok. Bardzo fajna trasa zjazdowa, bardzo fajna trasa z hopami, takimi hardkorowymi hopami, że tak jak sobie sam jeździłem, to zdecydowanie to było zbyt hardkorowo dla mnie. Fajne sobie można zrobić wycieczkę dookoła. Jest kilka traili enduro. Na pewno jest to fajne miejsce na kilka dni. Może nie na tydzień, ale na 3 dni myślę, że naprawdę spokojnie nie można się nudzić. Najsłabszym punktem tego całego ośrodka na pewno jest wyciąg. Znaczy, że jest wolny. Wjeżdża się na górę około 15 minut i to jest tylko 300 metrów różnicy wzniesień, więc dość wolno, ale niektórzy nie traktują tego jako minus, bo wtedy po prostu sobie można pochillować. Jest cisza i spokój. Więc wiecie, no niektórzy wolą tak, niektórzy wolą inaczej. Ogólnie uważam, że to miejsce jest bardzo fajne, jeżeli będzie w okolicy, to koniecznie warto tutaj wpaść, a moim zdaniem już z pewnym czasem, wiekiem, człowiek to sobie lubi dwa dni pojeździć w jednym miejscu, 2 dni w drugim. No a takie ładowanie non-stop tych samych hopek to już troszeczkę mniejsza zajawka. Na koniec jeszcze Magda, dwa słowa.
Ja dochodzę do wniosku, że jednak wolę takie mniejsze bike parki, bo tak, MTB Zone, super mały bike park, super, bardzo dobry. Weksl, nowy bike park, mały bike park, super. Ten tutaj, klimat mega. I trasy te, które widziałam, to myślę, że też by były. Widziałam metr przed sobą, no ale coś tam widziałam.
I Kalnica oczywiście. Kalnica jest kolejnym małym bike parkiem.
Nie, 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 żadna Kalnica. Nie, nie.
Tak. Chodzi o to, że przy małym bike parku wydaje mi się, że bardziej ekipa musi się starać, żeby było fajnie w bike parku, jeżeli mamy ogromny kompleks, kilka wyciągów i tak dalej.
Ja jeszcze muszę powiedzieć, Nagrywa się?
No.
Ja jeszcze muszę powiedzieć jedną rzecz, bo to jest pierwszy tak mały bike park w nigdzie, bo tutaj się jedzie i w końcu już nie ma przez długi czas nic, gdzie jest restauracja, gdzie można dobrze zjeść, gdzie są prysznice, gdzie jest hotel, jakby ktoś chciał spać w hotelu z sauną, basenem i ze wszystkim. I to jest duży plus tego miejsca, no bo w Wekslu i w MTB Zone takich rzeczy nie ma, tam nie ma nic.